Cześć! Dziś porozmawiamy sobie o słowach takich jak madka, gówniak, kaszojad, purchlaki, brajanki, bombelki. Zapraszam. Ale zanim przejdziemy do tego mocno średnio przyjemnego tematu, chciałabym Was zaprosić na mój kolejny koncert, który tym razem odbędzie się w Krakowie, w klubie Gwarek już 10 listopada, czyli za miesiąc. Zaśpiewam tylko ważne piosenki, czyli kawery ważnych dla mnie utworów. W Warszawie było cudownie, wspaniale. Właśnie dlatego zdecydowaliśmy się wspólnie z organizatorami ten koncert powtórzyć. Będzie mi bardzo miło, jeśli wpadniecie. Link do biletów jest w opisie pod filmem. A teraz wróćmy do deprecjonujących słów. Rozumiem, że one powstały, by nazywać konkretne zjawiska, konkretne postawy. Jest taka strona Obserwatorium Językowe UW i na tej stronie znajdziemy następującą definicję madki. Madka, kobieta wykorzystująca fakt posiadania dziecka do roszczeń socjalnych i prób podniesienia statusu społecznego, często odznaczająca się prowincjonalnością, brakiem kultury osobistej i nadmierną aktywnością w mediach społecznościowych. W Wielkim Słowniku Języka Polskiego również znajdziemy madkę i taką definicję tego słowa. Matka, która opiekuje się swoim dzieckiem w sposób uciążliwy dla otoczenia, przekonana o swojej wyższości wynikającej z macierzyństwa, postrzegana jako osoba roszczeniowa. I oczywiście jest to słowo potoczne i pogardliwe. Wiem, że niektóre mamy bywają trudne, opryskliwe, nie pozwolą powiedzieć złego słowa na temat ich dziecka, nawet jeśli ono zachowuje się nieodpowiednio. Ale w tym odcinku chciałabym zwrócić Waszą uwagę na coś, co dzieje się trochę obok, jest skutkiem ubocznym popularności tego typu określeń. A ta popularność sprawia, że zaczynamy uogólniać, generalizować, uważać, że każda kobieta, która jest zaangażowaną matką, dla której macierzyństwo jest ważne, dla której dzieci są ważne, jest madką. A to nieprawda. Przypomina mi się odcinek o słowie szon. Szon, czyli skrót od kurwiszona. Oficjalnie to słowo oznacza kobietę uprawiającą seks w celach zarobkowych. Ale wiecie, ile osób pod tym właśnie filmem nazwało mnie szonem? Czyli co? Czyli każda kobieta jest szonem, która mówi coś, co nam się nie podoba. No bez przesady. No bez przesady. Ej! Katarzyna Siuda-Krzywicka, doktor neuronauk, napisała, że język może nie wpływa bezpośrednio na to, co widzimy, ale wpływa na to, na co zwracamy uwagę. Czyli wyobraźmy sobie kogoś, kto nie ma dzieci, ale dużo czasu spędza w internecie, gdzie mnóstwo ludzi śmieje się z madek i ich bąbelków. Potem ta osoba idzie do sklepu, a tam jakiś trzylatek wpada w histerię, bo, no nie wiem, chce lizaka. Istnieje prawdopodobieństwo, że od razu w głowie tej osoby to dziecko stanie się purchlakiem, a jego mama madką, która nie potrafi zająć się drącym ryja kaszojadem. Dzieci wpadają czasem w histerię i zapewniam, że dla mam to jest bardzo stresująca sytuacja, która powoduje, że one chcą się zapaść pod ziemię.
Dlatego proszę Was, żebyście uważali na te nieprzyjemne nazwy, nie używali ich bezrefleksyjnie, nie nazywali każdej kobiety, której dziecko płacze, matką. Takie generalizowanie powoduje, że w naszej wyobraźni zmienia się obraz rodziny z małymi dziećmi i trudniej nam razem funkcjonować w społeczeństwie. Warto też zwrócić uwagę na to, o czym napisała Emilia Bańczyk. Link do jej pracy znajdziecie w opisie pod filmem. Kaszojady, gówniaki, purchlaki to nazwy, które wręcz odczłowieczają dzieci. Żeby była jasność, nie chodzi mi o to, żeby zakazywać używania tych słów, bo taki zakaz nie ma sensu, on nie zadziała. Mnie chodzi o coś innego. Opublikowałam na ten temat rolkę i TikToka i pod tymi materiałami ludzie pisali, że to konkretne zachowanie młodych matek powoduje, że tak, a nie inaczej o nich myślimy i mówimy. Więc to jest wina tych kobiet, a nie ludzi, którzy używają nieładnych słów. Okej, nie dyskutuję z tym, że problemem społecznym jest roszczeniowość niektórych kobiet, tylko mnie chodzi o coś innego, o inne zagrożenie. Zagrożenie polegające na tym, że używamy tych słów szybko, nie zastanawiając się, z kim tak naprawdę mamy do czynienia i czy dana osoba rzeczywiście źle podchodzi do swojej roli jako matki, czy może znalazła się w trudnej sytuacji, bo jej dziecko płacze. Po prostu popularność tych słów powoduje, że bardzo szybko szufladkujemy ludzi, diagnozujemy ich, przyklejamy im łatkę, a życie jest o wiele bardziej skomplikowane. Komentujący zauważyli, że w deprecjonujący sposób mówimy tylko o matkach, a gdzie ojcowie? No moi drodzy, mamy słowo tateł, słowo potoczne i pogardliwe. Co ono oznacza? Opiekujący się swoim dzieckiem w sposób uciążliwy dla otoczenia ojciec, przekonany o swojej wyższości wynikającej z ojcostwa, postrzegany jako osoba roszczeniowa. Komentujący też zapytali mnie, dlaczego kaszojad to deprecjonujące określenie. Przecież pochodzi od kaszy, no i uznajmy, że od słowa jeść. Nie etymologia jest tu problemem, tylko kontekst, w jakim najczęściej używamy tego słowa. No a najczęściej w jakiej sytuacji mówimy o kaszojadach? No nie oszukujmy się, no kiedy używamy słowa kaszojad? Kiedy chcemy tak zażartować, ale z taką szpileczką. Jeszcze jedną rzecz pragnę podkreślić. Czym innym jest żartowanie w ten sposób z siebie samego, a czym innym z obcych ludzi. Ja na przykład czasem nazywam siebie samą żartobliwie bezdzietną lambadziarą, czy też niedzietną lambadziarą, ale nigdy nie nazwałabym tak obcej kobiety, bo nie wypada, bo nie wiem, czy ona sobie tego życzy. Gdyby chodziło o moją koleżankę, która tak o sobie mówi, ja to wiem, wiem też, że nie przeszkadza jej, gdy ja ją tak nazywam, okej, można tak sobie żartować, ale nie zawsze można i nie zawsze wypada. I tu dochodzimy do tego, że w internecie język prywatny stał się językiem publicznym. Dawniej, no nie chcę powiedzieć tylko, ale głównie w gronie najbliższych używalibyśmy deprecjonujących słów, opowiadalibyśmy sobie niewybredne żarty, no na dużo byśmy sobie pozwalali.
Dziś wiele osób używa takich słów bez skrępowania publicznie. Naprawdę potrafimy sobie dzisiaj publicznie na wiele pozwolić. Pod postami, memami o madkach i bąbelkach sypią się lajki, w komentarzach panuje wesołość i tak się właśnie nakręcamy. Kilka dni temu w internecie pojawiło się coś takiego. No naprawdę można było to samo zakomunikować w inny sposób. Bez tego przekreślonego płaczącego dziecka i bez informacji, że dzieciom wstęp wzbroniony. Przydałoby się trochę empatii. Naprawdę, troszkę empatii. Dzięki niej będzie nam łatwiej funkcjonować w społeczeństwie. A jeszcze wcześniej w mediach było głośno o strefach wolnych od dzieci. Strefa wolna od kojarzy się ze strefą wolną od czegoś złego, nieprzyjemnego, na przykład nienawiści, dymu. Dzieci bywają uciążliwe, no ale nie są złe. Podkreślam, że nie chodzi mi o zasadność istnienia takich miejsc, tylko o to, jak je nazywamy. Jest wiele miejsc tylko dla dorosłych, hotele, nawet restauracje. I one chyba nie mają kłopotu z nazewnictwem. Są na przykład hotelami 12+ albo właśnie hotelami tylko dla dorosłych, czasem z angielskiego adult only. Co prawda niektórzy zwrócili mi uwagę na to, że tylko dla dorosłych kojarzy im się z czymś erotycznym. No wiadomo, były filmy tylko dla dorosłych, ale sama nie wiem, jak to skomentować. No jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi z takim hotelem, to niech zadzwoni, dopyta. No nie wiem. A co wy sądzicie na ten temat? Moim zdaniem konstrukcja coś dla kogoś jest dużo lepsza i bezpieczniejsza niż strefa wolna od kogoś. No już przerabialiśmy strefy wolne od LGBT i to był koszmar. Nie róbmy tego dzieciom, bo te dzieci kiedyś dorosną i jak ktoś z komentujących moje rolki słusznie zauważył, być może stworzą strefę wolną od starych ludzi, którymi będziemy my. Tak się może zdarzyć. Na tym kończę, bardzo Wam dziękuję. W tym miejscu powinien pojawić się suchar, ale nie wiem, może się starzeję, bo czuję coraz większy cringe, gdy te suchary opowiadam. Więc umówmy się, że jeśli znajdę super suchara, to go opowiem, ale nic na siłę. Okej, dziękuję. Buziaki, ściskam Was i przypominam o moim koncercie, który już 10 listopada w klubie Gwarek w Krakowie. Link do biletów jest w opisie pod filmem. Do zobaczenia!